Dobra, hejka widzowie, dzisiaj będziemy jakby robić przedszkole dla Poli, więc wezmę to, bo no to wygląda najbardziej jak przedszkole. I będziemy dekorować, więc nie mogę dać mojego zabawy, no bo chyba to jest więc dobra, robimy. Dobra, może najpierw, nie wiem, zacznijmy od dworu, więc no, dobra. To na pewno sobie usuniemy, no bo, no Boże, dobra. Tu na pewno musimy coś dać do zabawy. Ja myślę, że damy to, bo to będzie mega... Jezus Maria, dobra, nieważne. Damy to, ale może to damy gdzieś od tutaj właśnie. Dajmy piaskownicę może. Piaskownica będzie tutaj. Czy ja coś tu mam jeszcze ciekawego? Ja mam taki jakby domek drewniany w swoim domku rodzinnym, jakby. Dobra, dajmy też to. Wiem, co też zaraz damy, ale tego może tu nie dajemy, bo to trochę no dużo zajmuje. I teraz gdzie to było? No kurde. O Boże. Dobra. Tu będzie takie wiaderko, łopatka. Wiem, że dzieci mogą zjeść ten piasek, ale nieważne. <laughs> Będzie taka zjeżdżalnia. O Boże. To będzie druga łopatka i takie. Ten. Mogę dać hobby horsy. Nie wiem. O, to może jeszcze dam. Dobra, to też będzie jako hobby horse. Dwa samochodziki. Dam też dwa takie. Żeby no. To też tutaj dam. I to może jeszcze te dwa te. Dobra. Dam takie dwa, tu dam dwa te. I okej, tak wygląda dwór. <clears throat> Teraz tu dam może jakiegoś takiego małego kwiatka. Dobra, nie, to nie będzie pasować raczej. Jezu.
O taki bukiet kwiatów. I może też tutaj zmienię tapetę na o taką. Tutaj nie, myślę, że zebry pasują. Tutaj muszę usunąć te klocki. To pasuje, ale podłoga mi trochę nie pasuje, tak? Więc muszę... O Boże. Muszę zmienić. No może taką. Tu będzie taka. Tu będzie łazienka. Podłoga będzie taka, kolorowa. Tam jest sypialnia, to tam ta sypialnia ma takie te. No dobra, to niech będzie takie. No tu no, jak mówiłam, będzie sypialnia. Mi pasują takie wzorki, więc dobra, jak sypialnia, to oczywiście, że łóżka. Ale jak ja te łóżka, to chyba dam piętrowe, chociaż dla przedszkolaków, takie trzylatki, latkowie, no nieważne. No to może takie kołyski, albo takie te. Myślę, że te będą bardzo pasować. Nie, to nie muszę zmienić. Będzie 8 osób może w tym przedszkolu, więc dobra. Dobra, ja na pewno dam jeszcze tutaj taki, o to mi chodziło, dla pierwszych tutaj, co będą leżeć, tu będą leżeć, no jakby, no kto będzie chciał, po prostu z takim czymś będzie leżał jakby. I tu jeszcze dam takie. Tu dam na pewno jakiś dywan jeszcze. Jezus Maria. Może o taki. Tu dam jakąś pufę dla pani do siedzenia, pilnowania dzieci tutaj. Myślę, że taka będzie git. I dobra, jeszcze mi zostało to, to i to.
Więc okej, dobra. To zacznijmy sobie od łazienki. Dobra. To wanna dla dzieci. Wanna dla dzieci to będzie. Nasze dzieci w przedszkolu się myją? No nie. Więc dajmy małe dwa kibelki. Jeden duży kibelek dla pani. Taki biały dam może. Tutaj. Takie umywalki będą super. Na pewno dam jeszcze pieluszki, ale potrzebuję na to półkę. Więc tutaj dam półkę i tu położę jakieś pieluszki, coś takiego, jakieś płyny, jakieś smoczki właśnie. O takie niech będą te smoczki. Dam może jeszcze taki jeden taki płyn. I dobra, łazienka to może dywan tu jeszcze jakiś jeden dam. Więc no, dywan, dywan. Dywan tu może będzie o... Nie, bo to jest taki bardziej dla nastolatek może trochę taki. Dobra, dam takie jabłuszko. O Jezus. Ej, w sumie to ładnie wygląda. Bo tu będzie sala jakby zabaw. Więc no. A tutaj jakby na dole pod tym